Już nagrywa.
Dawaj, Łukasz, dawaj. Wierzymy w ciebie. Jak się męczy facet.
Ja nie wiem, gdzie chodzi po niej.
Co to jest?
No, to jest napisane gdzieś. Może nam zabrać ten
Czekaj, muszę wziąć. Gdzie ty masz ciężarki?
Kurwa.
Węgorz
To chyba
Ja pierdolę.
to
wieloryb.
Co to kurwa jest?
Ja muszę zrobić zdjęcie. To masz aparat?
Kurwa, ty.
No.
Zwijaj go bez hamulca.
Ty, on tak ciągnie, że nie mogę go, kurwa. Ja
Daj mi też.
kurwa.
Kurwa, gdzie są te odważniki? Raz, masz te odważniki tam?
Ty... No tam jest wszystko.
A. Ty.
Weź trochę hamulec.
No długo, bo walczy ryba, nie?
Ciężko, kurwa.
Już jest blisko, już jest blisko.
No zwija się, ale na hamulcu. To,
Jebany. A.
to tak jak wtedy te węgorz, nie?
Ale to coś konkretnego, w sensie tak jeszcze nie męczył.
<laughs> Ja już się męczę. Zjeżdżam, ja go nie wyciągnę.
<laughs> Daj, to ja go wyciągnę.
To wal się w buta do wody.
Kurwa.
Wytrę ci czoło.
To węgorz na bank.
No, bo się tak wije.
Ty, ale jaki, kurwa?
Słoniowaty.
Chyba by miał już 10 metrów.
No.
On się w ogóle nie męczy.
Hamulec masz za mocno.
Bo on się wije i dlatego, tak?
No. Co, sezon na węgorza? No. Kto mi ściągnie wędkę?
Ja mogę.
Zerwałeś?
Zerwał.
Kurwa, zerwał się.
To może by nie był węgorz, a może węgorz, bo tak też to tak.
Zerwał się konkretnie, no to chuj.